O Boże, ale twardo na tym statku jest.
O Jezus, no faktycznie.
No.
Już jest dzień?
Tak. A to je jeszcze przed nami dwa dni rejsu, bo to trochę się do tego płynie, tej Brazylii.
O Jezus Maria. Wiesz co, chodź, poszukamy kapitana.
Okej, chodź. Gdzie jest kapitan?
Właśnie.
O, już powoli. Ale fajne, ładne fale są naprawdę.
Strasznie ładna woda.
No. Dobra. Gdzie jest kapitan? W ogóle tu...
Kapitanie!
Co oni tutaj przewożą? Aż tyle.
Strasznie duży jest ten statek.
No, ogromny jest. Ale ładne.
Myślę, że kapitan będzie tam.
No. Jest tutaj kapitan?
O, jest.
Jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, chłopcy. Statek dotrze do Brazylii za około dwa dni.
A, czyli zostały jeszcze dwa dni rejsu. To, to trochę jeszcze długo.
Dobrze, a coś tutaj będzie jakieś na przykład śniadanie na tym statku, czy coś takiego?
Oczywiście pożywne śniadanie będzie o godzinie jedenastej. Nie spóźnijcie się.
Czyli o jedenastej, tak? A która jest teraz?
Aktualnie jest godzina dziewiąta.
Dziewiąta? No dobra, no to będziemy za dwie godziny.
Dobrze. Będziemy na was czekać.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia.
Ty, a tak śniadanie tak późno dziwne aż, nie?
No.
Dobra, co, idziemy dalej spać? Jak dopiero śniadanie jest za dwie godziny?
Ja nie, trochę popracuję nad celnością i coś takiego.
Okej, a jest gdzieś strzelnica?
Tak, tutaj jest.
Dobra, dobra, no. To ja...
O, wszystkie udało się zbić. Ciekawe, co robi teraz Asher. Asher!
Co tam?
Gdzie jesteś?
A tutaj sobie patrzę na widoki.
Dobra. Jakby co, to udało mi się poprawić trochę celność.
Tak?
Tak.
Dobra. Mm.
Ale strasznie te widoki są ładne.
Bardzo ładne to jest, tak. Która godzina już jest? Idę zobaczyć. A już dziesiąta jest.
Wiesz co, ja już bym się tam zbierał.
Tak? Dobra. A właśnie, ty może ja się przy, przy, przebiorę jakieś ciuchy, bo ty masz, ile ty masz tych bluz swoich? Kilka. Ty masz tyle teraz, to też ty masz dwadzieścia takich samych bluz.
No, w sumie tak naprawdę to była to promocja i wszystko wykupiłem.
No, dalej, i dalej cały czas je nosisz, tak?
Tak.
Ile ci zostało jeszcze takich, co są czyste?
Nie wiem w sumie już. Ta apokalipsa strasznie zabrała mi poczucie czasu.
No, dobra, to może zapytaj się o jakąś pralkę, może sobie wybierzesz niektóre.
Dobra,
Okej, to ja idę też po, do kapitana po jakieś ciuchy.
spoko.
Dzień dobry, pa- panie kapitanie. Ym, mógłbym gdzieś dostać jakieś, do, mógłbym gdzieś dostać jakieś świeże ciuchy? Okej, czyli ciuchy powinny być gdzieś tutaj w tym miejscu. Okej. O, w końcu mam nowe ciuchy. Jezu, ale ulga w takich świeżych.
Ej, Asher, przebrałem się.
No.
Zobacz, jak wyglądam.
Wow!
No, nawet fajne.
Ogoli, ogoliłeś się?
Tak, znalazłem też jakąś maszynkę i pogoliłem się.
No i dobra. No w końcu. Okej.
Dobra, chodźmy już na to śniadanie, bo pewnie już czekają.
Dobra, no. Dobra. Y, idziemy na śniadanie chyba, nie?
Tak, jestem strasznie głodny. Dobra, chyba tutaj powinno być to śniadanie.
O, kto, patrz, kto tu jest?
O! O, dzień dobry!
Dzień dobry, panie kapitanie. Pa, panie kapitanie, kogo? Kto to jest? Po, po na lewej, lewej stronie. Znaczy po, prawa, po, po, na, po, po na prawej stro- stronie, po naszej lewej.
Witajcie chłopaki, to moja kochana żona Sara.
Pana żona?
Pańska żona?
Pa, ma pan żonę? To gratulacje.
O, mi, miło poznać.
Miło poznać, strasznie.
Ale jedzenia, chłopie! Przepraszamy, że, przepraszamy za taką reakcję, ale tyle jedzenia nie widzieliśmy prawie.
Dobra, ja bym się nawet...
Tyle takie, znaczy, widzieliśmy, ale takiego dobrego. Dobra, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy. Śniadanie było prześwietne.
No, dziękujemy bardzo.
Dobrze, a coś możemy pomóc na przykład tutaj, na tym statku?
Jutro.
Dobrze, rozumiemy.
Dobra, to chodźmy. Ej, szczerze, strasznie mili to są ludzie.
No, fajnie strasznie. Przejęli nas tak jakby. Nie znają na, na, nas nawet dwa, dwa dni, dwu, dwóch dni, a już nas tak traktują. Dobra, chodźmy. Ale teraz tak się napchałem, że teraz tak bym się położył.
Ja też.
Chodź.
Wiesz co, my możemy po prostu pogadać sobie jakoś, kurde, bo strasznie dawno nie gadaliśmy, bo z powodu tych wszystkich kombinatów i tak dalej.
No, tak odpocząć w końcu od tych wszystkich, od tych wszystkich krwawych zadań, od tych wszystkich morderstw, co popełniliśmy. Ale wiadomo, to my to robimy na koszt tego. Nie no, to nie jest dla nas, to jest dla całego świata, co my teraz robimy.
Tak. Wiesz co,
No.
poszukam czegoś fajnego, czym moglibyśmy się zająć i za chwilę przyjdę, okej?
Dobra, dobra, no. No, halo, co tam?
Dobra.
O! Skąd wziąłeś?
Pamiętasz jak kiedyś, pamiętasz jak kiedyś w dzieciństwie graliśmy w piłkę?
No.
To faktycznie tutaj była jakaś.
Właśnie, jaki jest był twój, jaki był twój ulubiony klub? Liam, jak byłeś młodszy.
Mm, mój to był Manchester United.
Moja była Barcelona, pamiętam, jak się bawiliśmy w piłkarzy, że sobie strzeliliśmy bramki, jak ty udawałeś Wayne'a Rooney, ja, ja, ja udawałem wtedy tego, Auriego.
No to były dobre czasy.
Tak.
Ale musimy się modlić, że to kiedyś jeszcze powróci. Dobra, masz.
No. Dobra.
Dobra, ja będę bronił.
Okej. Teraz jak Messi za, za dobrych czasów. Uwaga! Przy słupeczku!
Wow! Idealnie.
Teraz ślisko na kolanach, uwaga!
<laughs>
Mamy. Ale bolał, ale mnie od tego bolał kolano takiego ślizgu, o Boże.
No, teraz słaba nawierzchnia, no ale wiadomo, że jesteśmy na statku.
No tak. Zaraz tu ktoś, zaraz tu jeszcze przyjdzie kapitan i nas uzna za jakieś dzieci małe.
Dobra. No, myślę, że specjalnie nam dał, żeby tutaj... Dobra, wiesz co, pogra...
Zamieniamy się teraz, teraz, teraz sobie będziesz strzelał? Czy już to jest koniec zabawy? Znaczy koniec gierki.
Pograjmy sobie po prostu chwilę i pójdziemy najwyżej porobić coś innego.
No. O, już się ciemno zrobiło.
No, strasznie.
Po, do późna graliśmy, chyba musimy iść spać, co nie?
Tak. Jestem ciekawy, co kapitan dla nas przygotował.
Eloś. No. Dobra, pewnie coś na nas dla rana ma. Chodźmy.
Dobra, to dobranoc.
Dobranoc.
O, ale w...
O, Jezus.
Ale mgła jest.
O mój Boże.
Wcześnie chyba strasznie jest. Masz zegarek?
Chwila. Oj Boże, jest szósta.
O mój Boże, to, to ja, jak ja, jak już nie było tej apokalipsy, apokalipsy, to ja wstawałem o dwunastej około gdzieś.
Jezus. Dobra, chodź.
Dobra, chodź. Idziemy. Gdzie, kapitan mówił gdzieś, że będzie gdzieś na górze, więc trzeba wejść.
Chwila. O, tutaj chyba można tu wejść.
No, próbuj.
Ach, dobra, udało się.
Dobra. Dobra. Jest, jestem.
Dobra, chodź tu.
Okej.
O, witam pana kapitana.
Dzień dobry.
Witam was, chłopcy. Mam dla was zadanie. Wejdźcie do dolnej części statku po ładunki wybuchowe. Będą mi potrzebne. Uważajcie, bo może być tam coś niebezpiecznego. Z góry dziękuję.
Dobrze, rozumiemy. Dobra, idziemy, nie?
No, chodź.
A mamy jakąś broń coś do samoobrony?
Oczywiście nie puściłbym was bez niczego do samoobrony. Macie siekierki schowane pod kanapą.
Czyli mamy, czyli mamy u nas siekierę pod kanapą? Okej. Chodź.
Jak my żeśmy tego nie zauważyli?
Nie wiem. Dobra, wyciągamy.
A faktycznie.
Są, no wyciągamy. No co, Liam? Słyszałeś to?
To jest... No, co to jest?
E, nie wiem. Co to?
Co to są za zombie? Ej, nie mam amunicji po pistolecie!
Bierz nóż, bierz siekierę, bierz siekierę.
Ała!
Jeden leży.
Jeszcze drugi.
Kurde, dostałem od niego. Czekaj.
Au!
Jest.
A strasznie jestem zraniony. Masz jakiś bandaż?
Na górze może będzie miał pan Watkins. Co to w ogóle jest? To jest jakiś... Wygląda jakby miało cały szkielet, jakby to miało.
Ała. Potrzebowałem teraz.
Dobra, to zostań tutaj, ja się zajmę tam, ja tam pójdę może. Idź do, idź, idź do pana Watkinsa.
No. Dobra, już idę.
Co tu jeszcze jest? Słyszałem cię, pokaż się. Chodź tutaj, no, chodź tutaj. Dobra. O, chyba te ładunki nam, nam kazał przynieść, stara, ja będę podbiorę je. Tylko żeby ich nie wysadzić czasami. Dobra, muszę ich znaleźć.
O, tutaj może wejdę lepiej.
Dziękuję strasznie panu za pomoc. Byłem strasznie zraniony. Dobra, ciekawe, gdzie jest aż... O! Jesteś.
O, dobra, cześć. O, widzę, że ci zabandażował rękę. No, pan Watkins.
A masz już te w- ładunki wybuchowe?
Tak, już daję. I już wszystko, bo to jest, proszę pana.
Bardzo dziękuję.
Czy coś jeszcze musimy zrobić?
Już nic nie potrzeba.
Tak, tyle? Dobrze. To miło się, mi, miło, miło się z panem pracowało.
Okej.
My wracamy chyba do siebie.
Tak.
Do widzenia.
Do widzenia. Nie, strasznie miły jest ten pan.
No strasznie, strasznie fajne. Żal mi by go było, gdyby coś mi się stało.
No.
Dobra, chodźmy. O, dobra, to idziemy. Nie wiem, idziemy spać, coś posiedzieć co idziemy?
Ja bym poszedł spać.
Dobra. Cały dzień, cały dzień taka mgła.
Dobranoc.
Dobra, dobranoc.